Za moment wystąpi przed nami pan Tadeusz Piekielny. Pan Tadeusz, brawa, oczywiście brawa, dlaczego nie? Artysta czeka, czeka na brawa, brawa są potrzebne. Więc pan Tadeusz jest uczestnikiem warsztatu terapii zajęciowej MADA w Nowym Sączu. Ma dwadzieścia dziewięć lat i od dzieciństwa mieszka w tym mieście. Ma brata Edzika. Edzik jest osobą, która nie może się poruszać i Tadziu jest jego muzycznym oknem na świat. Niejednokrotnie śpiewa mu, żeby umilić jego chwilę. Warto dodać, że pan Tadeusz jest osobą z autyzmem. Posiada ogromną wrażliwość słuchową, którą terapeuta, instruktor wykorzystuje jako jego mocną stronę. Tak więc fajna sprawa, powiem szczerze, znaleźć taką drogę do drugiego człowieka. Tadzik realizuje się w śpiewaniu, występując w licznych konkursach, festiwalach, uczestniczył w konkursie piosenki patriotycznej Pod skrzydłami orła, uczestniczył w festiwalu piosenki integracyjnej w Nowym Sączu, konkursie kolęd i pastorałek. Dzięki śpiewaniu świat stał się dla niego radosny, więc przywitajmy naszego wokalistę brawami.
A kiedy przyjdzie także po mnie zegarmistrz światła purpurowy, by mi zabełtać błękit w głowie, to będę jasny i gotowy. Spłyną przeze mnie dni na przestrzał, zgasną podłogi i powietrza. Na wszystko jeszcze raz popatrzę i pójdę nie wiem gdzie na zawsze. A kiedy przyjdzie także po mnie zegarmistrz światła purpurowy, by mi zabełtać błękit w głowie, to będę jasny i gotowy. Spłyną przeze mnie dni na przestrzał, zgasną podłogi i powietrza. Na wszystko jeszcze raz popatrzę i pójdę nie wiem gdzie na zawsze. A kiedy przyjdzie także po mnie zegarmistrz światła purpurowy, by mi zabełtać błękit w głowie, to będę jasny i gotowy. Spłyną przeze mnie dni na przestrzał, zgasną podłogi i powietrza. Na wszystko jeszcze raz popatrzę i pójdę nie wiem gdzie na zawsze.